W niedzielę 5 czerwca zapraszamy do Pałacu w Ciekocinku, gdzie od godziny 9 do 12 odbędą się tradycyjne targi śniadaniowe, które swoją muzyką umili Anima Duo, a więc duet muzyczny Ryszard Borysionek na akordeonie oraz Piotr Bukowski na skrzypcach. To wszystko w pięknych okolicznościach przyrody w Pałacu w Ciekocinku w niedzielę 5 czerwca. Zapraszamy.
Trzeci Festiwal Dworów i Pałaców Północnych Kaszub jest realizowany przez Stowarzyszenie Turystyczne Kaszuby Północne w ramach unijnego projektu Dwory Południowego Bałtyku.